Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś zostałam poproszona o udzielenie wywiadu. Jedno z pytań brzmiało, że jestem najbardziej pozytywną osobą, jaką pytający zna, i jaki jest sekret mojej pozytywności. I postanowiłam się z tym podzielić z Wami. Jaki jest sekret? Sekret to przede wszystkim pozytywne nastawienie. Czyli to jest to, że jeżeli cokolwiek dzieje się w moim życiu, moje nastawienie jest zawsze pozytywne. Drugi sekret to pozytywne myśli. Jeżeli tak bym miała zbadać swoje myśli, to w 80% są one dobre, pozytywne, są one budujące, optymistyczne. I wyraża się to również w języku, ponieważ pierw nasze myśli, później nasz język. Więc w każdej sytuacji, w każdym spotkaniu odkrywam zawsze to, co jest dobrego. I to jest 80% mojego życia. 20% zostawiam sobie na smutki, żale i na coś, co mnie dotyka. Trzeci sekret to są wysokie wibracje. Ponieważ zasada jest taka, jeśli myślisz, mówisz pozytywnie, no to te słowa i ta energia ma wysokie wibracje. Jeśli jesteś pogrążony w smutku, w żałości, w trosce, no to masz niskie wibracje. Więc w momencie, kiedy ja utrzymuję swoje wysokie wibracje, to one takie po prostu są. I to są 3 sekrety mojego optymizmu, mojej radości. Każdemu polecam i jednocześnie mogę Ci zagwarantować, że każdy może sobie to wypracować w życiu, jeśli tylko chce. Oczywiście można też zarażać się ode mnie, można korzystać do woli. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.